Coraz więcej par zawiadamia o powiększeniu rodziny przy pomocy mediów społecznościowych. Najnowszy post polskich celebrytów chwyta za serce. Zakochani spodziewają się drugiego dziecka. Jak kolejna ciąża wpłynęła na ich rodzinę? Internauci nie kryją zachwytu. Już niedługo media społecznościowe kilku polskich par zostaną zawładnięte przez urocze zdjęcia ich nowonarodzonych dzieci. W ostatnich miesiącach usłyszeliśmy masę radosnych wiadomości, a gwiazdy przygotowują swoich obserwatorów na kolejny etap. Partnerka Marcina Hakiela niedawno pokazała efekty ciążowej sesji zdjęciowej. Zaokrąglony brzuszek zachwycił internautów, którzy już nie mogą się doczekać, aż tancerz ponownie zostanie ojcem. Do porodu coraz bliżej także u Antka Królikowskiego. Aktor oczekuje córeczki i już nawet wybrał dla niej imię. Od początku byliśmy zgodni co do imienia, tak się składa, że nasze babcie mają tak samo na imię i obie się bardzo ucieszyły. Zdradził aktor w rozmowie z Super Expressem. Radosne wieści ponownie zalały media społecznościowe. Kolejna para pochwaliła się przygotowaniami do powitania nowego członka rodziny. Druga ciąża to dla nich wielka zmiana. Wiele par polskiego show biznesu wiadomościami o ciąży chętnie dzieli się z internautami przy pomocy mediów społecznościowych. Tak było w przypadku Kasi Borkowskiej i Jankesa. Radiowiec już w 2021 roku został ojcem. Wtedy na świat przyszedł jego syn. Rodzice chronią prywatność chłopca, a jego twarz nie jest pokazywana w internecie. Nawet imię pozostawili tylko dla siebie. Wspominając o dziecku internautów, wspominają jedynie, że jego imię zaczyna się na literę K. Niedługo rodzina się powiększy. Pod koniec sierpnia w mediach społecznościowych pojawiło się urocze rodzinne zdjęcie, które rozczuliło internautów. Wśród komentarzy nie brakowało gratulacji również od innych gwiazd, w tym m.in. Anny Lewandowskiej. Nasza rodzina już niedługo będzie w komplecie. Czekamy, pisali przyszli rodzice. Do porodu Kasi Borkowskiej coraz bliżej, a przyszła mama podzieliła się z internautami kolejnymi ciążowymi kadrami. Jak przygotowuje się do kolejnego maleństwa w domu. Kasia Borkowska podzieliła się spontaniczną sesją zdjęciową z synem. Widzimy na niej, jak maluch z czułością gładzi zaokrąglony brzuch mamy. Partnerka Jankesa przyznała, że wyczekiwanie drugiego dziecka jest zupełnie nowym doświadczeniem. Druga ciąża różni się od pierwszej tysiącem rzeczy, ale przede wszystkim tym, że teraz przeżywa się ją nie we dwoje, ale już jako rodzina, z dzieckiem, które czeka na nieznane. Póki co K jest podekscytowany, odlicza, opowiada o tym, co będzie robić z dzidzią, smaruje mi brzuszek i całuje go na dzień dobry i dobrano. Dumny, że będzie starszym bratem, wyznała. Rodzinne kadry rozczuliły internautów, którzy również nie mogą doczekać się przyjścia na świat dziecka. Ciepłe słowa zostawili m.in. Maja Ostaszewska, Damian Michałowski oraz Ola Domańska.